Witajcie, w tym poradniku pokażę Wam, jak zmienić język na telefonie T-Mobile Pro. Po pierwsze musimy sobie wejść w ustawienia, możecie je znaleźć na ekranie głównym lub w moim przypadku w szufladzie aplikacji znajduje się ta ikonka w tym miejscu. Następnie zjeżdżamy sobie na sam dół i wybieramy funkcję system. Teraz klikamy język i metody wprowadzenia i wybieramy języki. Ja już sobie dodałem tutaj język polski, telefon był ustawiony jako język angielski. My, żeby dodać język, klikamy w to miejsce, wybieramy jakikolwiek język i następnie, jeśli chcemy go ustawić jako główny język, to przytrzymujemy te dwie kreski i przeciągamy na pierwszą pozycję. Jak widzicie, język od razu się zmienił. No i w sumie tak to wygląda, jest to całkiem proste. To wszystko. Jeśli to wideo było dla Was pomocne, zostawcie polubienie, komentarz oraz zasubskrybujcie nasz kanał.